Mój ostatni kupon okazał się zwycięski, jestem czterysta czterdzieści złotych do przodu, a więc dzisiaj postanowiłem zaszaleć, zwłaszcza że wraca Ekstraklasa, czyli liga, w której czuję się najlepiej. Zapraszam Was do obejrzenia mojego kuponu na sobotnie mecze najlepszej ligi świata oraz do informacji o promocjach powitalnych w Fuksiarzu. Najpierw promocja powitalna, bo to jest to, po co się tutaj zebraliśmy. Fuksiarz dla każdego nowego klienta, który zarejestruje się z linku, który jest pod tym filmikiem, przygotował dodatkowy freebet w wysokości dwudziestu pięciu złotych. Żeby go odebrać, należy się zarejestrować z linku, który jest na dole, wpłacić co najmniej pięćdziesiąt złotych, no i cieszyć się grą u najlepszego bukmachera, jaki jest obecnie na rynku. Oczywiście obowiązuje także ta standardowa promocja powitalna, więc de facto rejestrując się u nas, zgarniacie dwie promki w cenie jednej. Yy, opłaca się, <laughs> opłaca się grać, oczywiście w cenie to tak mówię w cudzysłowie, bo przecież możecie wygrać i być bardzo dużo na plus. No, jeśli ktoś nie ma konta, serdecznie zapraszam, bo można fajnie skorzystać. Możecie postawić oczywiście swój kupon, a jeśli nie macie żadnego pomysłu, to możecie zasugerować się moimi typami. Ja dzisiaj e, widzę dwa spotkania, które chciałbym wytypować. Po pierwsze, Raków Częstochowa gra na wyjeździe z Wartą Poznań. Wydaje mi się, że Raków będzie potrzebował trochę czasu, żeby się rozpędzić, natomiast no, jest to mega pewna drużyna. Drużyna, która super popracowała w zimowym okresie przygotowawczym, mierzyła się z poważnymi sparring partnerami, była i w Holandii, i w Turcji, więc naprawdę nikt nie popuścił w Rakowie, wręcz dokręcono śrubę jeszcze bardziej. No i jestem przekonany, że pewnym krokiem Raków będzie kroczył ku Mistrzostwie Polski. Warta oczywiście, wiadomo, jest poukładana, solidna, dobrze zorganizowana i tak dalej. Natomiast no, nie da rady Dawid Szulczek przeciwstawić się Markowi Papszunowi, zwłaszcza że kurs jeden siedemdziesiąt osiem jest całkiem zachęcający. Gdyby był taki jeden pięćdziesiąt, to bym pewnie nie grał, ale jeden siedemdziesiąt osiem, no dlaczego nie? Drugi mecz, Śląsk Wrocław, Zagłębie Lubin. Nie wiem jak wam, ale mi to się jawi jako totalny paździerz. Te derby Dolnego Śląska to takie derby totalnie na siłę, bo ani nikogo one nie grzeją, ani za bardzo one nie wyglądają. Oczywiście no, zdarza się od wielkiego dzwona taki mecz jak cztery cztery, kiedy Exposito, pamiętam, strzelił trzy bramki i to był taki jego jednorazowy wybryk w sezonie, w jego pierwszym sezonie w Ekstraklasie. Natomiast no, to są raczej wyjątki. Na te mecze się fatalnie patrzy, więc stawiam na to, że będzie mniej, mało goli. Poniżej dwóch i pół gola, jeden siedemdziesiąt osiem, taki sam kurs jak na Raków Częstochowa. Daje mi to łączny kurs w wysokości trzy siedemnaście. Podoba mi się taki kurs. dwieście pięćdziesiąt złotych sobie postawię na to, żeby na, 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 te, na te dwa zdarzenia. Wydaje mi się, że jestem, że mam dużą szansę na wygraną, bo, no bo do obu jestem w miarę przekonany.
Stawiamy zakład, dwieście pięćdziesiąt złotych do wygrania, trzy siedemdziesiąt, trzy siedemnaście kurs, a więc trzymajcie za mnie kciuki. Dla Was przygotowałem jeszcze konkurs dla trzech pierwszych osób, które poprawnie wytypują dokładny wynik i jednego strzelca bramki w meczu Śląska Wrocław z Zagłębiem Lubin. Przygotowaliśmy freebet w wysokości pięćdziesiąt złotych. Żeby odebrać ten freebet, no oczy-, oczywiście trzeba mieć konto u Fuksiarza. Jeśli nie macie, to serdecznie zapraszam do linku, który jest pod spodem. Tam możecie założyć to konto i odebrać dodatkowy freebet. No i trzy pierwsze osoby, które trafią taki wynik i, do, i, i nazwisko strzelca, otrzymają od nas tego typu prezent. Serdecznie zapraszam i polecamy się na przyszłość.